Ja z Tinderówką na Prime, czaliście to? Hejka, randeczka. Cześć, cześć. Randeczka. Randeczka? Teraz, no. Teraz? No. Nie no, co ty zrobiłeś? Ja Fajnie. Nie, wiesz co, to skąd idę i wracam. A nie na randeczkę ze mną? Skąd Ty się w ogóle urwałeś? No idziemy na wino teraz do mnie. Jak do siebie wino? No a co, niedaleko mieszkam. Wiesz co, ale wiesz co, ja no? mam... Dobra, to Spoczynę. zróbmy tak, zróbmy tak. E, zapiszesz numer? Cykirze? Nie, mówię Ci serio. No dobrze, dobrze, dobra, dobrze. To ja, dobrze. To, ja ci, to ja ci zapiszę, jak mogę. No dobra, wrócisz ze sklepu, nie, bo ja nie bardzo, daję komie. Jak nie dzisiaj, f... to się umówimy słuchaj na jakieś tak to Bardzo, bardzo, bardzo no. fajnie. Dobra. Jak, jak, jak tu jest? Muszę co y, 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 Mogę zaprosić numer? Tak, proszę. Dobrze. Zapisz swoje imię. Niezłe co? Tak, zmuszyliśmy. No? No, nie wszystko dzieli już, już dawno by ktoś tak nie Nie wszystko dzieje się widerze. Manuela. Cześć, Cześć. Dobra, to jesteśmy w kontakcie. Później strzałkę pa. O kurwa, widzieliście?